All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siema, siema, witam na odcinku z CSGO Skinsa na moim kanale. Na wstępie chciałem przypomnieć o tym, że do wygrania macie ponad 3300 zł wpłacając z moim kodem minimum 18 zł, a czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie piękne trzy koski, czyli Skeleton Knife Boreal Forest za prawie 1200 zł, Survival Knife Ultraviolet za prawie 700 zł, Huntsman Knife Freehand za ponad 600 zł i oprócz tych trzech kosek macie jeszcze rękawiczki takie jak Hydra Glovesy, no i trzy piękne skinki, czyli Digielek Print Stream, Kałaszek Empress i Emeczka Cyrex, także myślę, że naprawdę super rzeczy. Macie 7 pięknych skinków, przede wszystkim drogich, bo łącznie ponad 3300 zł do wygrania macie. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać sobie tutaj kodzik GRABIDAL18, daje wam 10% więcej do wpłaty oraz 2,10 na sam start. Z wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wpłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć aktywuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy i nie dostaniecie 10% więcej do wpłaty, a nie będziecie mieć szans na wygranie 3300 zł z moim kodem, więc zachęcam serdecznie, a nawet jeśli nie gracie, to po prostu użyjcie mojego kodu, bo mnie to wspiera z góry, dziękuję. A poza tym, jeśli gracie, bo to jest, jeśli gracie, no jeśli wpłacacie sobie pieniążki, no to teraz macie naprawdę dobrą okazję, bo jest nowy evencik. Dzisiaj sobie będziemy go testowali, czyli na przykład jeśli wpłacicie sobie, nie wiem, załóżmy stówkę, to otrzymacie tyle punktów eventowych, które zaraz wam pokażę, gdzie możecie wykorzystać, ale zanim to jeszcze chciałem wam przypomnieć o tym, że macie darmową skrzyneczkę, jeśli ktoś zapomniał, ktoś nie wiedział, to przypominam, macie tutaj darmową skrzyneczkę, co 24 godziny możecie sobie ją otworzyć codziennie, więc naprawdę spoko sprawa, bo jest tutaj 7 fajnych itemków, a tutaj macie też gorsze troszkę itemki, ale nawet jak wam lecą, no to możecie sobie dozbierać do fajniejszych skrzyneczek, także na przykład, nie wiem, będziecie dostawali tam po 50 groszy i sobie uzbieracie po tygodniu na przykład na taką skrzyneczkę, więc naprawdę spoko sprawa. Na samym dole jeszcze macie darmowe skrzyneczki do bicia na social media, więc też spoko rzecz. Wiele rzeczy za darmo, więc no to jest zawsze fajne. A propos evenciku, no to tak, w Król Wzgórza wpłacając punkty eventowe za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymujecie skinka. Za pierwsze miejsce jest Karambit Fade. Ej, dobra, co oni poszaleli? Oni poszaleli. Okej. Runda kończy się za... Ej, nie rozumiem. Zdobywaj punkty otwierając skrzynki, aby automatycznie trafić na tablicę wyników na koniec każdej rundy resetowanej codziennie przyznamy nagrody zgodnie z twoją pozycją w tabeli. W trosce nasi partnerzy nie biorą udziału w rozgrywce. Dobra, czyli macie codziennie takie nagrody? I co, macie Karambita Fade'a tutaj normalnie?
Ej, dobra. Tutaj macie wiele itemków. Ej, mocne to jest, mocne. Mocne, mocne, mocne. Tutaj możecie sobie ustrzelić skinka. Tutaj lecą skinki tam powiedzmy od 10 groszy do 10 zł, ale nawet da się ustrzelić więcej. No i mamy oczywiście handel z bronią, to tutaj sobie wymieniacie punkciki. No ja niestety nie mam punkcików jeszcze, bo jeszcze nic nie otwierałem. Ale tutaj mamy naszego pięknego Butterfly'a Ruby z wczorajszego odcinka. Chyba z wczorajszego lub z przedwczorajszego, nie pamiętam. Nie pamiętam, kiedy go wygraliśmy. W każdym razie, nie no, wczoraj. Wczoraj chyba otwieraliśmy skrzyneczki Spektrum, a tam poleciał. Jak ktoś nie widział, to zalecam sobie nadrobić. Dobra, idziemy potwierać sobie te skrzyneczki. Ej, bo tutaj dali jak w skrzynkach normalnych, że jak trafisz kosę, to jest ok. Dobra, ta skrzynka kosztuje 100 coś złotych na trybie Jester. No my będziemy sobie otwierali wszystkie skrzynki na trybie Jester. No i zobaczymy, czy coś poleci. Pierwsze, Grotto. Z Izakiem mi się zawsze kojarzy ten skin. Kto wie, ten wie. No na razie... Okej, mamy koskę. Akurat po 5 razy chciałem otwierać i tutaj mamy koskę. Tutaj są same Bowie Knife'y i trafiamy Urban Maska za 800 zł, więc skrzynka jak najbardziej na plus. Idziemy sobie tutaj. Tutaj mamy co? Tutaj mamy bajonety. Okej, tutaj mamy bajonety. Ta skrzynka 200 zł za otwarcie, więc niedużo też. Niedużo też jak na tryb Jester. Spoko. Otwieramy sobie pierwszy strzał. Lipa. Drugi strzał. Mamy koskę, także już tutaj proficik gwarantowany z tego otwarcia. I mamy Brightwatera Factory New Minimal Wear za dwa koła. Super. Trzecie otwarcie lipa. Czwarte też lipa. I piąte. Już myślałem, że koska. Ta skrzynka też spoko, jak najbardziej. Tutaj mamy M9. M9 mamy. Mamy trochę M9. No dobra. Moim zdaniem fajna zmiana, że dali coś takiego teraz w eventowych skrzynkach, bo to jest fajniejsze, że wiecie, nie wiecie, jaka wam kosa jeszcze wyleciała, tylko jest jeszcze animacja dodatkowa, więc to naprawdę na plus. 1200 zł otwarcie trzech skrzynek, czyli jedna 400 zł kosztuje. Pierwsza nie dała nic, druga również. Trzecia dała wódkę, spoko. Czwarta nie dała nic. Piąta. No dobra, otwieramy do kosy. Każdą skrzynkę chcę do kosy chociaż. Minimum 5 razy, ale musi być koska. Ej, ale ta skrzynka daje nawet bez kosy, ale chciałbym jedną koskę tutaj sobie upolować. Okej, mamy to. Troszkę straciliśmy na tej skrzynce, ale dobra, M9 nam wszystko zwróci. I to jest vanilla? Nie, to jest Damascus Steel. Okej. No ta skrzynka lekki minus, bo otwieraliśmy ją wiele razy, ale i tak spoko. Tutaj. Tutaj mamy bajonety i rękawiczki jeszcze dodatkowo, ale tutaj mamy takie fajniejsze bajonety. No dobra. No to sobie otwieramy. Pyk. I lecimy. Dwa koła za otwarcie trzech skrzynek, czyli jedna ponad 6 stówek kosztuje. 660 coś, jakoś tak.
Na razie bez koski. Na razie ta skrzynka zawodzi. Ale poprzednia też okej, dała nam tikielka za ponad dwa koła. I mamy koskę, spoko. Jakaś fajna koska, jakby jakiś emerald leciał. O Jezu, mamy rękawiczki. No dobra, no. To ta skrzynka na razie najgorzej oddała. I teraz tutaj mamy Prince'a, mamy Gold Arabeskę i reszta to są dosyć średnie skiny. Ile ten ump? 3000 zł kosztuje ten ump, no dobra. No dobra, to jednak nie aż takie złe te skinki tutaj. A kostki jakie mamy? Mamy tutaj Butterfly'a Emeralda, mamy M9 Ruby, mamy Karambita Szafir, mamy Szkieletona Black Pearla. Dobra. Potężne kostki, potężne. No tutaj troszkę gorzej. Ale no trafić jedną z tych czterech u góry, czyli mamy jakieś 40 ileś procent szans na dobrą kosę, jeśli trafimy Rare Special Item. No dobra, 3600 zł otwarcie jednej skrzynki. Dobra, ale tutaj bez speed moda. Tutaj bez speed moda. Bo mamy MK. Ile ta MK? Z dwójkę? Well worn to mało. 11 koła, 3 skrzynki. Tutaj strasznie ucierpimy. O Jezu. To ja już widzę, że tutaj mój Butterfly Ruby to idzie z zapomnienia. Mamy Man of War'a, nawet nie AWP Prince. Ej, dobra, to jak zwykle najdroższa skrzynka będzie pewnie dla mnie najgorsza. Zawsze. Okej, mamy kostkę, dawaj jakąś dobrą. Proszę, z tej górnej półki, z tej górnej półki chociaż. Dawaj. O Boże. Dobra, ale oczywiście przetestujemy sobie na bitwie to. Tu jest jakaś bitwa na nowe skrzynie. Dobra, dołączę sobie. A, dołączyłem sobie do mistrza X-Pompy. Pierwsza skrzyneczka nic. A, bo to jest underdog. Rękawiczki jakieś słabe dla mnie. Wygraliśmy, dzięki. Dzięki. Dzięki, dzięki. No dobra. Idziemy robić bitewkę. Warto było sobie tutaj dołączyć. Odkuliśmy się dzięki temu. Spoko. Cztery skrzyneczki. Nie, po dwie, po dwie, po dwie. Dwie te za dyszkę. Dwie te za 21. Nie, to nie są te, to są te. Pyk. Te sobie odpuścimy. Za 80 zł damy sobie 4. I te najdroższe damy sobie 10 sztuk. Dobra. I robimy 1v1 bitewkę. Dłuższy odcinek będzie znowu, ale no, takie skrzyneczki wyszły piękne, że trzeba, że trzeba, że trzeba. Lecimy. Pierwsza skrzyneczka. Nie ma nic. Druga skrzyneczka.
Nie ma nic. No i teraz przechodzimy do skrzynki troszkę droższej, dwa razy tak naprawdę droższej. Tutaj nie ma nic. Druga skrzyneczka. Okej. W sensie okej, to było takie okej, że nie okej, bo 40 groszy dostaliśmy. No na razie to nic tu nie poleciało tak w sumie, ale te skrzynki dosyć tanie. No ta już po 400 zł, to ta już mogła coś dać, ale no nic. Tutaj skrzynka za 670 zł. Piękna wupka na prawo. Ale nasz USP droższy, okej. Mamy kałaszka Ice Cold, on nie jest drogi. No, taki tak jest droższy, no to jest ten, mosiądz chyba, tak? Na polski. Ile dobrze kojarzę. Mamy Maka z Bravo Case'a. Dwa razy pod rząd. No nie najlepiej. Póki co nie najlepiej się dzieje, ale teraz skrzynki po 3600 i zaczynamy Gold Arabeską za 16 tysięcy. Piękny start tej skrzynki. Man of War, szkoda, że nie Prince. Zawsze, zawsze mi się mylą te dwa skinki. Man of War kosztuje 200 zł, a tamten Prince kilkanaście koła. Także no. Ale jest jak jest. Tutaj w ogóle złote itemki same lecą tak naprawdę. Wszystko ze złotym. Ale za dobrze to nie jest. W sensie okay, jest ok, bo ten Gold Arabesk, ale poza nim nie ma nic. 5 skrzynek zostało. No fajnie by było coś tutaj trafić, bo na razie to się ta bitwa nawet nie zwróci. MK Fade na prawo 2,5 koła, lekko ponad nawet. 3 skrzynki, no. Kolejna MK Fade na prawo, dwie skrzynki. No musi coś dać, bo to się nawet nie zwróci. Bylebyśmy to wygrali w ogóle. Mamy AWP Prince. Wywołałem ją, 15 koła. No i widzicie, 200 zł, 15 koła i ostatnia skrzynka. I emeczka tutaj na prawo. No bitwa się zwróciła, dała nawet nam lekki profit, bo 5 koła. Więc całkiem ok. Ja wam dziękuję za ten odcineczek. Widzimy się oczywiście jutro. Łapka w górę, subik z dzwonkiem, kodzik GRABIDAL18, wszystkie linki w opisie, a my widzimy się jutro, tak jak już mówiłem zresztą. Nara.